OSP Rzeczyce dziękuję za nominację do akcji Gaszyn Challenge przez jednostki OSP Sokołówka i OSP Chłopków. Zapraszamy do zadania. Start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Do kolejnego zadania Gaszyn Challenge zapraszamy jednostkę OSP Kąty, Stowarzyszenie Nasza Wieś Rzeczyce oraz Komisariat Policji we Frampolu. I oczywiście dołączymy się do składki. Dziękujemy. Brawo!